Są młodzi, ambitni i z pomysłami. To dzięki tym cechom grupie uczniów szóstego Liceum imienia Janusza Korczaka udało się założyć szkolne radio. Radio, które swoim standardem nie umniejsza tym zawodowym.
Pracuje nam się bardzo dobrze, szczególnie że mamy do tego idealne warunki, ponieważ studio zostało zbudowane konkretnie z myślą o tym, aby prowadzić szkolne radio. No, nasze studio wygląda dość, powiedziałabym, profesjonalnie, ponieważ od środka mamy również wytłacza-, wytłoczony pokój, który pozwala nam na dobre izolowanie dźwięku. Zajmujemy się raczej tematyką szkolną, tym, co dzieje się w szkole, ale również tym, co dzieje się w Sosnowcu. Opisujemy różne sytuacje, zdarzenia, to, co ma ogólnie miejsce.
Dziennikarzom szkolnej rozgłośni po prostu, po prostu przychodzi realizacja radiowych audycji.
No to takie chyba zaszczepione właśnie mm, e, marzenie, nie wiem, czy z dzieciństwa, czy, e, czy jakby już później wykreowane, ale coś dalej chyba e, w tym kierunku po prostu jeśli się czuje, że coś e, się robi łatwo i sprawia satysfakcję, to chce się dalej iść w tym kierunku.
Myślę, że to takie niespełnione marzenia z dzieciństwa, tak, bo dziennikarstwo kojarzy mi się również ze sportem i właśnie w tym celu będę dążył, aby moje, moje życie było związane z dziennikarstwem i sportem.
Czy samo złożenie audycji e, zajmuje parę godzin, ale no to nie jest tylko i wyłącznie e, jakby obróbka tego dźwięku, no bo najpierw trzeba ten dźwięk nagrać, e, przedtem jeszcze trzeba przygotować informacje, więc tak naprawdę chyba to jest odrobinę czasu dzień w dzień przez cały czas.
Korczakowska grupa młodych reporterów liczy jedenaście osób, które swoje dziennikarskie pasje mogą realizować na dwóch polach.
Ta grupa prowadzi również szkolną gazetę internetową Toster. W związku z czym są tacy, którzy się bardziej specjalizują w pisaniu, no i są tacy, którzy świetnie się sprawdzają przed mikrofonem. Właściwie każda osoba i w radiu, i w gazecie ma jakąś swoją określoną funkcję, ale właściwie no, każdy się w czymś wyspecjalizował. Są reporterzy terenowi, są reporterzy antenowi, znaczy dziennikarze antenowi, no i są osoby, które po prostu piszą bardzo dobre teksty do gazety.
A te powstają zawsze w odniesieniu do szkoły.
I wrócę jeszcze do ostatniego wywiadu z Maćkiem Musiałem, że ponieważ są w tej chwili jest okres matur i nas, dla nas matury są w tym momencie bardzo ważne, więc temat, który będzie tematem przewodnim zarówno w radiu, jak i w gazecie, będą to maturzyści. A maturzystą jest Maciek Musiał, w związku z tym reporterzy dotarli do niego.
Miejmy nadzieję, że radio po prostu dotrze także do mieszkańców miasta.